zaczną szczepić, no to będą nas łowić. Będzie robiona obława. Ci zaszczepieni będą na nas donosić. Obława. Wskulony w jakiejś ciemnej jamie smaczniem sobie spał. ślepe jeszcze. Wtem stary wilk przewodnik, co życie dobrze znał, łeb podniósł, warknął groźnie, aż mną szarpnęły dreszcze. Poczułem wokół siebie nienawistną woń, woń, która burzy wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś gdzieś krzyknął krótki rozkaz, goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy. zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa i ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Ten, który na mnie rzucił się, niewiele szczęścia miał, bo wpadł prosto mi na kły i krew trysnęła z rany, gdym teraz ile w łapach sił przed siebie prosto gnał, ujrzałem młode wilczki dwa na strzępy rozszarpane. Zginęły ślepe ufne tak, Puszyste kłębki dwa, Bezradny na tym świecie złym, Nie wiedząc, kto je zdławił. I zginie wilk przewodnik, Choć życie dobrze zna, Bo z trzema naraz walczy psami, I z ran trzech naraz krwawi. Obława, obława, Na młode wilki obława, Te dzikie zapalczywe W gęstym lesie wychowane, Krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, i ciała wilcze gończych psów żarpane. Wypadłem na otwartą przestrzeń pianą spyska tocząc, lecz tutaj też ze wszystkich stron zła mnie otacza woń, a myśliwemu co mnie dojrzał. Już się śmieją oczy i ręka pewna niezawodna podnosi w góry broń. Rzucam się w bok na oślep gnam, aż ziemia spod łap pryska i wtedy pada pierwszy strzał, co kark mi rozszarpuje. Pędzę słysząc jak on klnie, krew mi płynie z pyska. On strzela po raz drugi, lecz teraz już pudłuje Obława, obława, na młode wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany. W tym kręgu plama krwawa i ciała wilcze, kłami gończych psów szarpane. Wyrwałem się z obławy tej, schowałem w jakiś las. Lecz ile szczęścia miałem w tym, to każdy chyba przyzna. Leżałem w śniegu jak nieżywy, długi, długi czas. Po strzale zaś na zawsze mi została krwawa blizna. Nie skończyła się obława i nie śpią gończe psy i giną ciągle wilki młode na całym wielkim świecie. Nie dajcie z siebie zedrzeć skór. Brońcie się i wy, o bracia wilcy, brońcie się nim wszyscy wyginiecie. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Śniegu wydeptane w tym kręgu plama krwawa I ciała wilcze kłami kończych psów szarpane. Obława, obława, na młode wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniegu wydeptany w tym kręgu plama krwawa. Obława, obława, na młode wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Obława, obława, na młode wilki. Boa